Siemaneczko, witam was w kolejnym odcineczku z GTA San Andreas. I tak, jesteśmy przy misji dla Cezara. W ostatnim odcineczku, jak robiłem misję ten sanitariusza, pokazywałem wam miejsce tam, gdzie Cezar, to ja wtedy jakoś inny save wczytałem, że po prostu tej misji to jakby nie zrobiłem. I tak samo nie kupiłem posiadłości, która była kupiona w 14 odcinku. Więc no, troszeczkę tak trochę dziwnie to zrobiłem. Nie wiem, czemu taki save klepałem. Możliwe, że przez przypadek po prostu nie ten kliknąłem, a teraz już nadpisałem wszystkie save'y, więc ciężko tutaj to zrobić. Więc no, zróbmy tą misję tutaj u Cezara. Zobaczmy, co tutaj będzie ciekawego. Więc ja jeszcze raz powtórzyłem ten wyścig, więc zostawcie łapeczkę, komentarz, subika za moje starania oczywiście, więc lecimy.
Damn, man, now what?
Pig!
What? What I do now?
Oh, so this is where you've been, eh? This is how you repay my tenderness? You prefer the curves of some car to those of a real woman?
Look, Catalina, you called it off, remember? Just business.
What kind of a man are you? When I say just business, I mean that I love you!
What the fuck?
When I say I no interested no more, I mean that I long for you!
Wait!
And when I say that I missed you,
Hey, this my... Wait, Catalina, wait! Leave my car alone. I did this for us, for me and you.
it's too late. I don't love you no more. I love another, okay?
What? Then what the fuck was this about?
I cannot keep my passions holed up. They need a release. That was a good release. Like hitting a man with a frying pan while he sleeps. This, Carl? This is my new man. Are you jealous? Are you going to fight for me? Ah?
Nah, I could take rejection.
You are jealous and a coward. Now let's race!
Crazy bitch.
No dobra, mamy kolejny wyścig, więc lecimy. No tutaj ona Clauda poznała, tak? Więc no, tak trochę kiepsko, no ale dobra, mamy tutaj Infernusa, tak? Czy co to jest? Nie pamiętam. Sklerozę trochę mam, no ale dobra, wyłączę sobie radio, bo mnie trochę to tutaj tak, no jakby to określić, denerwuje czasem. Chociaż fajne hity tam lecą.
Dobra, dajemy radę. Spokojnie, wygramy to. Nie musicie się martwić o nic. Tylko że na mapie nie jest pokazane, ilu jest za nami i w jakiej odległości. Bo to by było jeszcze lepsze rozwiązanie. No ale dobra, wyścig to wyścig. Najbardziej mi się podobają właśnie takie auta, które mają te otwierane takie oczy. Jakby to powiedzieć. Inaczej się nie da. Ładnie to wygląda, naprawdę ładnie. Wow, szutrowa droga piękna. Cyk, dwójeczka, trójeczka. I pyk, przyhamowanie. Bo trzeba tutaj dojechać. Cyk. Wow. Trochę przyhamować. I jedziemy, jedziemy z koksem. Wow, uderzyłem. Ta maska mi się zepsuła. Trochę. Dobra, możemy tędy przejechać. Minimalnie troszeczkę to ścięliśmy. Więc spoko, na jedno oko. Może na lewe, może na prawe. No ale dobra, możemy tutaj na spokojnie jechać. Mamy tą misję w garści. Nie chcę zbytnio do siebie patrzeć, bo wiem o tym, że i tak wygrywamy. No ale tutaj są takie wyboje, że ciężko takim sportowym autem pojechać. No ale powinniśmy dać radę. Dobra, tutaj tędy. No powiem wam, że te wyścigi w San Andreas to nie mają podejścia do Need for Speeda. Chociaż jakbym tak wziął pada, to bym się poczuł jak w Need for Speedzie. Dobra, tam. Nie włączyłem AP i chciałem jechać gdzieś indziej. Ale to tylko ja. Wow. To by było teraz. No i mamy wygraną oczywiście. Syk. Pierwsza pozycja, gdzie oni tam są? Nie wiem, nie widzę ich. Więc pięknie. No, muzykę jeszcze trzeba pogadać trochę.
You had the unfair advantage.
Being a better driver ain't no unfair advantage.
You think you're clever, but it is you who is missing the point. Not only was he racing, but he was satisfying me. Fully. What are you gonna say about that?
The advantage of a stick shift, I guess. Yeah, whatever. Anyway, man, what is it? Cash or pink slip?
There you go. Goodbye, Mr. Johnson. I will not be missing you.
Hey, wait a minute, bitch. What is this shit?
The deed to a garage in San Fierro. My lover needs his car so we can go to Liberty City.
Liberty City?
Yeah, whatever. Have a good time.
I will.
Fine.
Okay.
Go. I ain't gonna miss you.
Goodbye.
No i poleciała se z Karlem. Więc dla nas nawet to lepsze rozwiązanie. Ja sobie muszę trochę ściszyć po prostu monitoring głosu. No ale mamy za to garaż w San Fierro. Więc no elegancko będziemy mogli za chwilę tutaj skoczyć, ale najpierw zobaczmy, bo będzie pewnie telefon.
What's happening?
Hey, Carl, dude. Now I got the little Mau Mau you're after. But be careful, man. People are listening to us. I got a little green village up in the hills. Come and get it. Whoa, man, I don't know you. I don't know you. Prank caller, prank caller.
Aha, no dobra, dobra. Okej, czyli mamy misję UTT, więc gdzie to jest? Zobaczmy na mapie. Oczywiście podejrzewam, że to będzie w naszej tutaj starej mieścinie. Aż tyle kilometrów jechać. Serio? No tutaj, Jezusie. A, wybrał sobie po prostu trasę. No dobra, no to jeżeli tak musimy jechać, no to lecimy stąd. Zobaczymy w ogóle, co tam będzie. Bo będzie pewnie epicka jakaś jazda na maksa. Więc ja myślę po drodze jeszcze gdzieś zapisać sobie stan gry. Więc gdzie tutaj możemy? U Kataliny albo w tym domku, co kupiliśmy. Najlepiej to by było w tym domku, co kupiliśmy. Czyli musimy teraz w lewo i w prawo na skrzyżowaniu. Dobra. Teraz w lewo? Już tak szybko? Szybko. Wow. Ta mapa to jest po prostu... Nie wiem jaka. Jakby ktoś mógł, to niech mi przypomni, jak się nazywała ten mod do GPS-a. Bo by się naprawdę przydał czasami w tej grze. A wiadomo, no GTA San Andreas jest bardzo dobre do modyfikowania. Wow, ale mi się przypominają stare czasy dobre. Jak się stuntowało. Oho, ho, dobra. Podjedźmy tutaj. Tu jest nasz garaż, więc ja sobie tutaj auto mogę zachować. O, pięknie, pięknie, pięknie. Mamy zachowane. Ja skoczę zapisać. Dobra, lecimy dalej. Trzeba w końcu tam się dostać do tamtego miejsca. Wow, panie, ja dopiero co wziąłem ten auto z salonu od takiego chłopa, który mi oddał, bo się bał, żebym go sprał. I tak, gdzie my musimy dokładnie pojechać teraz? Na wprost, czy jak? Byśmy musieli tak polecieć na wprost, w lewo i w prawo. Dobra, na wprost. Do końca drogi.
Więc jeszcze trochę pojedziemy. Jezu, jak się odbił ten samochód. What the hell po prostu. Ale tak powiem wam szczerze, <clears throat> że jakby nie to, jak ja montuję te GTA San Andreas, to by częściej wychodziły te odcinki, ale bym chciał właśnie, żeby były też takim przysmakiem dla osób, które naprawdę subskrybują kanał, które chcą w lewo i w prawo. Tak? Czy w prawo, czy w lewo? W lewo, w prawo. Aha, dobra. I teraz w prawo. Były częściej odcinki, ale jednak taki smaczek, że raz w tygodniu, raz na 2 tygodnie wychodzi odcineczek, to też daje dużo do myślenia później. Czy ja muszę zeskoczyć tam na autostradę? Nie, nie muszę do końca, chociaż lepiej by było. Dobra, więc my tak zrobimy. Zeskoczymy sobie teraz na dół. Pyk. Na tą drogę. Ale driftem zajechałem, znaczy poślizgiem. Ale takim, że w miarę okej. W ogóle dla was nowy easter egg może taki albo stary. Tutaj w tym miejscu mamy miotacz ognia. Ja już sobie wcześniej wziąłem go, więc jeszcze raz sobie dopełnię. O, mamy teraz 350. Przyda się. Przyda się na pewno. Pod niektórymi względami. Tak tutaj patrzę jeszcze na czas nagrań, bo jednak no, trochę ograniczony czas mam. Nie przez miejsce miejsce po prostu na dysku, tylko ograniczony, że idę na popołudniówkę. A to jest najgorsza zmiana, jaka może być.
Move it, hog brain!
No ale. No bo nic nie można, można nagrać jedynie z rana. Ale to też wieczorami to ja praktycznie wtedy obrabiam GTA San Andreas. Plus do tego jakieś inne tam filmy. A jak właśnie mam dnióweczki, to w ogóle nie nagrywam. Może tam czasem. Jak mam chwilę, to... Wow, wow, wow. Dobra, jeżeli mam tam chwilę, no to nagram sobie po prostu jakiś odcinek albo zrobię streama. A jak są nocki, no to wiadomo, no po nockach już się nikomu nic nie chce. Więc wszystko zależy od tego, czy dużo pracy jest, czy nie, to wtedy też nagrywam albo i nie, więc no dni wolne, no mam taką pracę, że ciężko jest czasem mieć <laughs> dzień wolny, bo dzień wolny to tak wypada, że po prostu to nie jest sobota, niedziela, tylko ja pracuję po prostu w systemie czterozmianowym, więc też jest ciężko. Dobra, zobaczmy, co tutaj za misja.
Peace. I've got everything you need, Lone Traveler. It's in the mothership. Back there.
Thanks, man. Look, here go your paper.
Ah, the karmic circle closes. All is as it should be. Back to the egg. Oh.
Damn, man, there must be 2 tons of that stuff back there.
Three, Rama. What the fuck's that noise?
Hey, that sound like a chopper.
Oh, man, Narcs, you fucking rat.
Dude, don't put that on me. You the one deal with Tenpenny. What's all this?
Calm, brother. Panic paves the way to bad karma.
Man.
We gotta torch those fields. I only hope Kaya can forgive us.
Holy shit. Kojarzę tą misję. I to bardzo dobrze. Dobra, już tam nie płacz. CJ. No, tutaj dajesz. Podpalasz to. No, mamy tutaj czas mały. No, nie powinniśmy siedzieć w tym smrodzie tutaj. Dobra, lecimy z tej strony. Dobrze, że wziąłem to w ogóle. Szybko tędy, szybko tędy. Bo mi się kołysze ten ekran. No, gandzia tutaj będzie spalona. O, ale będzie chmura.
Assholes! Right-wing assholes!
I don't feel too good.
It's a crying shame, ain't it?
No, I mean, I think I'm gonna black out.
Dobra, jeszcze tutaj tędy.
Fight the ocean and you will drown, brother. Carl, man, we'll take the mothership and get our shit out of here.
Go get her fired up. I'll finish burning and I'll follow.
No, dawaj, dawaj szybko. No, pięknie. Wow, ale się tutaj kręci nam w łebie. Uhuhuhuhu.
Dawaj, dawaj, CJ. No, jeszcze ta szklarnia tutaj, będziemy mieć gites.
Ah! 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 Ah!
Dobra.
Ah!
Musimy lecieć z truchem. Po co mi ten aparat? Nie wiem, ale fajny tutaj. Wow.
We got a chopper on our tail. We'll never shake 'em now.
Hold on. I got a little something back here I was saving for a rainy day.
Czy to będzie Rocket Launcher?
Holy motherfucker. Where'd you get that?
Found it in a bale of tie sticks.
O! RPG.
Shame, really. I was gonna make it into a lamp.
No chyba coś tutaj wybuchło, co nie? Dobra. Lecimy. Zawieź się Makomobila do garażu w San Fierro. O, dobra.
What you pull over for?
Teraz którędy tutaj muszę dojechać, bo tutaj będzie masakra jakaś.
You better drive. I haven't driven in 15
Dobra, będziemy musieli lecieć w lewo. W lewo. Ohoho, no tu by GPS się przydał.
years.
You was doing all right?
Yeah, then the fear hit.
Czy w prawo, sorry.
Now I'm rolling a number to calm the
W lewo czy w prawo? Bo ja już się zgubiłem. Jak jesteśmy tam, no to w prawo. Dobra.
waves.
Shit, I better call Cesar. Hey, Cesar, no time to talk, man.
Cyk, w prawo i heja.
I'm on my way to San Fierro, okay? I'll meet you and Kendl at that garage I won at the races. Holla at y'all later.
Chyba dobrze jadę. Ale chyba. Dobrze, dobrze jadę, więc jak tędy pojedziemy tutaj w prawo. Dobra. Więc elegancko mamy tutaj, no trzeba tutaj było pamiętać o tym, żeby sprawdzać pod escape'em mapę.
Hey, you want to hit on this? A little temple cherish and a cocktail vessel made for these munga munga.
Albo znać na pamięć San Andreas.
Put that thing out, man. I can't see.
Mellow out, brother. It's good shit.
Ale mgła się zrobiła.
Put it out, motherfucker. I'm warning you.
Whoa, chill the fuck out. Firstly, you are a real buzz killer, amigo. And secondly, I never made love to my mother. She wouldn't. And thirdly, we're in this together, so be cool.
Sorry, man. I just don't drive when I'm faded.
W końcu się zaczyna jakaś normalna impreza. A nie jakieś tam szmule. Teraz gdzie? My jesteśmy tutaj, więc nie będę lecieć na prosto.
Ale chociażby na wprost to by było najlepiej tutaj zrobić. No, cofnijmy się i wjedźmy w to.
Jesus, we screwed. When'd you get this?
1967.
How you get around if you don't drive?
I have an astral goat called Herbie. She's faster than most, but getting old.
Yeah, whatever, man. You talking shit.
Dobra, szybko tam dojedziemy. Nie, ale ten GPS to fajnie by było, jakby ktoś mi dał znać. Jaki to jest modyfikacja.
Hey, this thing go any faster?
Man, we got 3 tons of grass on board.
Ile?
The engine block is held together with a macrame hammock, and it's running on 15-year-old cooking oil.
Shit, can you shoot?
Shoot, I'm a hippie. The only thing I've shot is acid. I heard about this dude snorted it once. Thought his nose was a kangaroo and the moon was a dog. Woo!
No nie, no uff. Jakby ktoś chciał wiedzieć, ile to 3 tony mają na pokładzie. Ostro.
There she is, brother. San Fierro, the city of psychedelic wonders.
No, na pewno.
Man, I can't believe I ain't been here before.
There ain't a better place to escape the man, man.
My musimy tutaj gdzieś zjechać.
Okay, Mr. San Fierro, where's the spot at?
It's in Doherty, on the east side of Fierro, between Garcia and Easter Basin.
Jest droga do zrobienia. No, tutaj będzie nieźle.
What's with all aluminum foil, man?
Chyba jak się nie mylę, to tędy bym musiał pojechać.
Protection from mind control, dude.
O, to jest fajna miejscówka do drift,
Mind control?
Induction of images, sound or emotion using microwave radiation.
do grindów.
Do you know how many government satellites are watching any citizen at any moment?
Energy 600 albo 500.
No.
23. Do you know how many religious relics are kept at the Pentagon?
No, I don't.
23. You see a pattern emerging here, man?
Man, I'm seeing patterns all over the place. Get that smoke out my face.
<laughs>
This is the place. <laughs> Whoa, Jesus, dude. Looks like you've been fed a bummer.
No dobra, ale mamy swoje własne mieszkanie, znaczy ten, swój własny w ogóle tutaj budynek. W końcu jesteśmy w San Fierro, więc brawo dla nas. Więc no cóż, ja tak patrzę po czasie, więc możemy tutaj zakończyć odcineczek, więc to było na tyle. Nie zapomnijcie oczywiście o łapce w górę, tam na dole komentarz, no i taki magiczny przycisk subskrybuj też tam na dole. Więc trzymajcie się i do usłyszenia już w następnym odcineczku z GTA San Andreas. Bye bye!